Witam Was serdecznie. Mamy czwartek, przedostatni dzień naszego tygodnia zdalnego W F u. E, przypominam dzisiaj o łączeniach. Godzina trzynasta, szósta klasa numery jeden i pięć, trzynasta dwadzieścia, szósta klasa, reszta numerów, trzynasta czterdzieści, klasa siódma i około czternastej klasa ósma. Trochę przesunąłem to względem wczoraj, żeby po prostu było jedno po drugie. Ja już będę pewnie na działce w Broku, więc się stamtąd będę z Wami łączył, chcę z Wami porozmawiać, co u Was słychać, a od następnego tygodnia popróbujemy pracować online. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Sam jestem ciekaw, bo sam tego nie wiem tak naprawdę. Dzisiejszy trening, który Wam proponuję, nagrywaliśmy wczoraj z moim synem. To była jego praca domowa z W F u. Mieli zrobić ćwiczenia na różne partie ciała, więc razem się przyłożyliśmy do tego. Ja poobrabiałem, więc mówię, on ma pracę domową, ja będę miał... On ma pracę domową, ja mam lekcję gotową. Taki układ delikatny. Co tylko źle zrobiłem, błąd popełniłem i ostatnie ćwiczenie jest oznaczone jako dziewiąte i w ogóle jest opisane dziewięć ćwiczeń, a ich jest osiem. Ale wiecie, jak to z moim liczeniem zawsze bywało, co nie, po siedem może być dziewięć, bo w końcu jestem WF-ista, nie matematykiem. I tak się nieraz zdarzało, jak pamiętacie historię. E, ćwiczenia. Ćwiczenia były na różną partię, na różne partie. Pierwsze jest czworogłowy uda. A i teraz zadanie dla Was. Zobaczyć w atlasie, w Google wpisać po prostu, gdzie się znajdują dane mięśnie i zobaczyć, jakie ćwiczenie je wzmacnia, które wybraliśmy. Czworogłowy uda, dwugłowy uda, trójgłowy łydki, trzecie ćwiczenie, czwarte najszerszy grzbietu, piąte klatka piersiowa, to każdy wie, szóste obręcz barkowa, siódme biceps i ósme triceps. Tam ćwiczenie na triceps będzie jako dziewiąte, bo niestety wiecie, emocje i to wszystko. Słuchajcie, oczywiście możecie to wykonać w systemie Tabata, jak tam sobie chcecie ustawić, czy trzydzieści na piętnaście, dwadzieścia na dziesięć. Jedno ćwiczenie jest izometryczny zwis, on, Krystian to robi na gałęzi. Na pewno macie tam jakieś drzewka niedaleko. Możecie zrobić sobie, możecie po prostu każde ćwiczenie rozdzielić, każdego zrobić po dwie, trzy serie, prawda? Pierwszego zrobić dwie, trzy serie, później jak dojdzie do tego, że na tej gałęzi trzeba się, to wyjdziecie sobie z domku, machniecie dwie, trzy serie, później resztę na podwórku. Technika naprawdę dowolna. Możecie też robić na powtórzenia, tak? Na przykład wyskoków dwadzieścia, pompek dziesięć i też zrobić dwa obwodziki, trzy obwodziki, ile możecie. Możecie zrobić jeden rano, drugi po południu, jak, albo jak bardzo jedno ćwiczenie robicie, to zrobicie go więcej, jak je lubicie, co nie? Więc e, jak zwykle jest dużo wolności w tym treningu, bo trening to wolność, bo aktywność to wolność i zadowolenie, jak widzicie, W końcu mam nową fryzurę, bardzo się z niej cieszę i jest fajna i broda podgolona i w końcu nie wyglądam jak rower zarośnięty w pokrzywach, jak normalny człowiek. To by chyba było na tyle. Piątek, jutro piątek. Będę coś nagrywał. A, miałem gimnastykę nagrywać, Hawera prosiła, z tego co pamiętam. Cały taki secik nagram około dwudziestominutowy, dwudziestopięcio. Trochę wzmacniania, trochę gimnastyki, takie, takie, takie wiaszydło, poplątanie będzie. Nie będę nic układał, będę robił, co mi wyjdzie. Nieraz tak robię i, i to są często fajne treningi, więc yy, zapraszam Was też na jutro, zapraszam Was do aktywności. Yy, Dobrego dnia Wam życzę, niech Was Bóg błogosławi.